Kolega kradł moją pracę. Moja zemsta sprawiła, że zwolnił się ze wstydu. Czy jestem dupkiem, bo sprawiłem, że mój kolega z pracy zwolnił się ze wstydu? W moim zespole pracował Bartek, ulubieniec szefa, mistrz small talku i profesjonalny leń, który od miesięcy przypisywał sobie moją pracę. Ja przygotowywałem raporty, a on na spotkaniach przedstawiał je jako swoje, zgarniając wszystkie pochwały. Rozmowy nie pomagały. W końcu miarka się przebrała, gdy szef dał nam najważniejszy projekt kwartału, prezentację dla kluczowego klienta. Wiedziałem, że Bartek znów będzie chciał zabłysnąć moim kosztem. I postanowiłem to wykorzystać. Stworzyłem całą prezentację, ale z małym podstępem. Wszystkie kluczowe slajdy ze wykresami i danymi zapisałem jako płaskie obrazki. Wyglądały normalnie, ale nie dało się ich edytować. Dzień przed spotkaniem wysłałem mu plik, pisząc: Bartek, zerknij, czy wszystko ok. Ja jutro rano mam pilnego lekarza i trochę się spóźnię. Oczywiście spóźniłem się celowo. Gdy wszedłem do sali konferencyjnej, Bartek był w trakcie swojej prezentacji. I wtedy klient zapytał: a może pan pokazać te dane w ujęciu kwartalnym, a nie rocznym? Bartek uśmiechnął się pewnie i powiedział: oczywiście. A potem zaczął klikać. Raz, drugi. Próbował edytować wykres, ale nic się nie działo, bo to był tylko obrazek. Zbladł. Zaczął się pocić i stękać, że plik ma jakiś błąd. Cisza w sali była ogłuszająca. Wtedy wkroczyłem ja. Przepraszam za spóźnienie. Bartek, pewnie otworzyłeś wersję poglądową. Daj, ja mam oryginał z danymi. Podłączyłem swojego pendrive'a, w 2 sekundy zmieniłem wykres i uratowałem spotkanie. Spojrzenie szefa na Bartka mówiło wszystko. Tydzień później Bartek złożył wypowiedzenie. Część zespołu uważa, że to było genialne, inni, że posunąłem się za daleko. Więc powiedzcie mi, czy byłem tutaj dupkiem? Czekam na wasze opinie w komentarzach.